Halo, halo, dzień dobry Stany Zjednoczone. I słuchajcie, byłoby niedopatrzeniem z mojej strony, jak ja bym nie powiedział też o ofercie, która obowiązuje właśnie na Stany Zjednoczone, ponieważ w tym miesiącu mamy naprawdę super okazję, a mianowicie, a mianowicie, słuchajcie, rejestracja gratis, prezent do wyboru gratis z naszej listy bestsellerów przy zakupie dwóch produktów, dwóch wyjątkowych produktów. Green Synergy Elixir. Jest to produkt, na którym ja mógłbym, słuchajcie, opowiadać o tym produkcie naprawdę cały czas, bo jest to produkt, ja uważam, który powinien być e, w takiej codziennej rutynie każdej osoby, która doświadcza jakichkolwiek problemów z jelitami. Green Synergy Elixir, słuchajcie, to jest produkt wyjątkowy, naprawdę. To jest produkt, który zawiera w sobie trzy produkty. Synbiotyk, e, Fiza oraz Biwela. Tak więc w jednej saszetce, rozpuszczając jedną saszetkę tego produktu w szklance wody, macie wszystko tak naprawdę. Macie prebiotyki, prebiotyki, spektrum różnych zielonych warzyw i owoców, które po prostu wpływają pozytywnie na naszą cerę, na nasze samopoczucie. To jest produkt naprawdę, nad którym ja mógłbym się zachwycać. No i się zachwycam tak naprawdę. Dodatkowo zawiera on jeszcze w swoim składzie Fiza, więc daje nam też energię taką do działania. No naprawdę również pobudza produkcję kolagenu w taki naturalny sposób. Więc to jest naprawdę, słuchajcie, coś, co uważam każdy powinien mieć w swojej codziennej rutynie. Zatem kupujecie sobie Green Synergy Elixir, dodatkowo kupujecie sobie Fiza, za wszystko, słuchajcie, płacicie sto pięćdziesiąt dolarów i w tym już macie rejestrację gratis, czyli zaoszczędzacie dwadzieścia dziewięć dolarów na rocz-, na rocznym koncie i macie już prawo do zniżek dwadzieścia i trzydzieści procent, ale również przy takich d-, za-, przy zakupie tych dwóch produktów wybieracie sobie Fiza w gratisie. Więc jakby wiecie, macie trzy produkty zamiast dwóch, więc, e, uważam, że opcja naprawdę jest dobra. Na temat Fiza, e, witaminy grupy B, żeńszeń, zielona herbata, guarana, niacyna, ryboflawina, to wszystko, słuchajcie, w jednej saszetce i to jest też, słuchajcie, zestaw na, no dla mnie to jest piętnaście dni. Jak wypijesz jednego, to masz na trzydzieści dni. Masz dwa, masz na dwa miesiące. Także zostawiam Wam tutaj, słuchajcie, link do produktów, e, i życzę Wam dużo zdrowia i wszystkiego, co najlepsze.